Witam, dzisiaj zrobimy bardzo prostą rybkę z papieru. I tutaj po długości na kwadratowej kartce odmierzamy sobie mniej więcej jedną ósmą długości i tak samo na dole około jednej ósmej długości i składamy w ten sposób. Następnie tutaj również mniej więcej w jednej ósmej długości. I teraz wystarczy markerem dorysować oczko i buźkę i nasza rybka gotowa.